W drugim filmie dotyczącym zadania opracowanie wyników pomiaru kontrolnego narysujemy sobie wykresy przemieszczeń tych trzech punktów, których współrzędne obliczyliśmy sobie uprzednio. Teraz tak, musimy nanieść na początek wyniki pomiaru pierwotnego na podstawie współrzędnych, które mamy w treści zadania. Punkty jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. W tym celu musimy sobie przygotować taki arkusz papieru. Najlepiej, żeby był to papier milimetrowy. Najłatwiej Wam będzie to zrobić na papierze milimetrowym. Jeżeli ktoś nie posiada papieru milimetrowego, może to być zwykła biała kartka papieru formatu A cztery, na której na początek wykreślimy sobie cienkopisem rameczkę. Wymiary tej ramki nie są ustalone. Możecie zrobić tą ramkę po prostu tak, żeby zostawić mniej więcej centymetrowy margines po obu stronach i na dole, żeby zmieściło Wam się takie informacje jak autor zadania, tytuł zadania, skala pozioma i skala dla przemieszczeń i data wykonania zadania. Następnie musimy przyjąć współrzędne narożnika tego arkusza mapy, który, mapy powiedzmy, że jest to jakiś rodzaj mapy. Przy okazji przypomnijmy sobie, w jaki sposób na podstawie współrzędnych nanosi się punkty na mapę. I teraz tak, ponieważ mamy tutaj podane współrzędne, to współrzędne tego lewego dolnego narożnika muszą być oczywiście troszeczkę mniejsze od tych współrzędnych, które mamy tutaj, no i najlepiej, żeby to były jakieś okrągłe liczby. Ja już sprawdziłem w tym zadaniu, że najlepiej będzie przyjąć, że współrzędna x-owa będzie nam się zaczynała od tysiąc dwieście pięćdziesiąt, to jest, czyli ta pionowa ramka będzie nam odzwierciedlać oś X i zaczniemy od tysiąc dwieście pięćdziesiąt, natomiast pozioma ramka będzie nam obrazowała oś Y i zaczniemy od współrzędnych dwa tysiące czterysta czterdzieści. Teraz musimy od tego narożnika odłożyć sobie kolejno te punkty. Zacznijmy od punktu pierwszego. Punkt pierwszy ma współrzędną, najpierw po Y może zróbmy, dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden. Żeby zaznaczyć tą współrzędną na rysunku, musimy policzyć różnicę między współrzędną punktu a współrzędną ramki sekcyjnej. dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden, że przesunę tak, żeby było widać, co liczę. Czyli tak, robimy różnicę. Współrzędna nasza dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden odjąć współrzędna narożnika dwa tysiące czterysta czterdzieści równa się, to jest jedenaście metrów oczywiście. Policzymy to w skali jeden do dwustu, czyli dzielimy na dwieście i żeby mieć wynik w centymetrach, to zrobimy sobie razy sto, tak? Czyli dzielimy przez dwieście, mnożymy przez sto. To jest pięć i pół centymetra. Odkładamy sobie Wzdłuż osi Y, czyli wzdłuż poziomej ramki pięć i pół centymetra z jednej strony oraz pięć i pół centymetra na górze i narysujemy sobie cieniutko ołóweczkiem taką pionową linię przechodzącą przez dwa punkty, tak? Czyli wszystkie punkty leżące na tej pionowej linii, którą tu ołówkiem narysowałem, mają współrzędną y dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden. Wzdłuż tej linii musimy teraz odmierzyć współrzędną x-ową do punktu pierwszego, czyli współrzędna x-owa to jest tysiąc dwieście sześćdziesiąt przecinek trzydzieści dwa odjąć. Tutaj mamy współrzędną narożnika x-ową tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Różnica jest taka, dzielimy przez dwieście, bo taką mamy skalę i od razu mnożymy przez sto, bo chcemy mieć w centymetrach. To jest pięć przecinek szesnaście centymetra, czyli pięć centymetrów i niecałe dwa milimetry. Odkładamy pięć centymetrów, niecałe dwa milimetry, zaznaczamy punkt numer jeden. W ten sam sposób nanosimy pozostałe punkty. Czyli żeby najpierw y punktu numer dwa, to od współrzędnej y punktu numer dwa dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt osiem przecinek sześćdziesiąt cztery odejmujemy współrzędną y przyjętą narożnika dwa tysiące czterysta czterdzieści, dzielimy przez dwieście i mnożymy przez sto, czyli tak naprawdę dzielimy przez dwa. To jest czternaście przecinek trzy centymetra. Odkładamy czternaście przecinek trzy centymetra na dole, odkładamy czternaście przecinek trzy centymetra na górze. Zaznaczamy sobie delikatnie kreskę pomocniczą ołówkiem. My te kreski później po, powycieramy, więc żeby one nie, nie przeszkadzały nam, na razie ołóweczkiem sobie je delikatnie zaznaczymy. I wzdłuż tej linii pomocniczej policzymy sobie x teraz, czyli współrzędna x-owa punktu drugiego to jest tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy przecinek osiemdziesiąt dziewięć, odjąć współrzędna x-owa narożnika, czyli tysiąc dwieście pięćdziesiąt, dzielimy przez dwieście, mnożymy przez sto, czyli podzielić na dwa, to jest sześć przecinek dziewięć i pół milimetra, czyli niecałe siedem centymetrów. Ponieważ my to robimy linijką i ołówkiem, a nie przenośnikiem i podziałką transwersalną, więc staramy się to zrobić jak najdokładniej, czyli to będzie prawie siedem centymetrów. I zaznaczamy punkt drugi, tak samo zaznaczamy punkt trzeci. Tutaj wszyscy robimy tak samo, numery z dziennika nie mają żadnego znaczenia. Wszyscy mamy wyjściowe współrzędne identyczne, czyli tak samo przyjmujecie współrzędne tego narożnika, od razu je sobie możemy poprawić cienkopisem i po tych współrzędnych nanosimy wszystkie trzy punkty na naszą mapę, a następnie będziemy w kolejnej części zadania wykonywali wykresy wektorów przemieszczeń wzdłuż osi X i wzdłuż osi Y.